Witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatniej mojej publikacji dotyczącej Hogwarts Legacy, Dziedzictwo Hogwartu. Ostatnio zaczęliśmy sobie od Steama, więc tym razem też zaczniemy od Steama. Dzisiaj będzie krócej, bo nie muszę <laughs> wielu rzeczy wyjaśniać, a raczej nawiążę do wcześniejszego filmu. Więc tutaj gdzieś u góry wyświetla wam się link, jeżeli nie widzieliście ostatniego podsumowania, bo będę się bardzo do tego odwoływał. Na jakim jestem etapie, co skończyłem i tak dalej, i dlaczego to jest ostatnie, i dlaczego jeszcze nie mam na przykład tutaj stu procent, jest dziewięćdziesiąt pięć procent. Ale może wejdźmy w moje osiągnięcia od razu. Jak widzicie, ostatnie ja sobie zrobiłem trzynastego czerwca, czyli już prawie miesiąc temu, ale nie o to chodzi. Będziemy lecieli w osiągnięciach yy, globalnych. Powiem wam tak, wyglądało to w taki sposób, jak ostatni raz nagrywałem odcinek, to miałem trzydzieści osiem na czterdzieści pięć, czyli tych zdobytych osiągnięć, i to było osiemdziesiąt cztery procent tych steamowych osiągnięć, które można zdobyć. Teraz mam ich dziewięćdziesiąt sześć. Brakowało mi ogólnie takich jak wysokie oczekiwania, nawet może zobaczmy wysokie oczekiwania. To był mnożnik tych stu w jednej kombinacji. Ogólnie zrobiłem to na takiej zasadzie, że poleciałem tam, gdzie jest Garbarok i po prostu stanąłem na skale i w niego strzelałem jak głupi, tym podstawowym czarem, czarem. Bo chodziło o to, że już byłem tak silny, że te wszystkie postaci były jakby za słabe, <laughs> żebym ja po prostu dał radę nabić ten mnożnik. Nawet y, uderzając w tego trolla to nie dawało rady. Potem y, brakowało mi cel uświęca środki, czyli pokonaj łącznie pięćdziesięciu wrogów za pomocą Petrificus Totalus, no to chodziłem po całym lesie i to się udało. Y, potem sprostaj wyzwaniom, czyli pokonaj wrogów na wszystkich arenach walk. To wam mówiłem, że sobie zostawię gdzieś y, na koniec i to rzeczywiście sobie zrobiłem prawie że na końcu. Postrach demimozów, czyli znajdź wszystkie posążki demimoza, to mi się udało. I moje wymarzone, czyli edycja kolekcjonerska, zebrałem wszystkie możliwe kolekcje, czyli wszystkie ciuszki, wszystkie jakieś tam uchwyty do różdżek. Dalej widzę, że to jest jeden przecinek osiem procent graczy, którzy to zdobyli, więc super, jestem w mniejszości jak zwykle. Jedyne dwóch, jakich nie mam, w ogóle Steam się zaktualizował od ostatniego czasu i to są te dwa, ukryte osiągnięcie, ukryte osiągnięcie. Ja nie wiem, czemu oni w ogóle to poukrywali, bo moim zdaniem, jeżeli ja mam do tego dojść... A nie, pokaż spoiler. A, da się kliknąć, dobra, nieważne. Nie mam tych dwóch, Gryffindor na cmentarzu i szkolenie Aurora, już wam tłumaczę dlaczego. Może najpierw przejdziemy do gry, bo jakby w Steamie to jest wszystko.
Słuchajcie, ja już mam rozpoczęte te gry, jakiś tam siódmy poziom, pierwszy poziom i mam tam już te dwie postaci, no bo przypomnę, że w Slytherinie to mam. Nie mam Hufflepuffie w Gryffindorze. Powiem wam, że jestem bardzo już tak przemęczony tą grą. Tak dużo już jakby w, w nią grałem, tak dużo zwiedzałem, że naprawdę wszystko jest już dla mnie, no nie ukrywajmy tego, nudne. W tym świecie byłem w każdym miejscu. Zrobiłem wszystko, co można było i chyba chcę sobie trochę od tego odpocząć, bo to nie są jakieś trudne misje, one po prostu gdzieś tam w biegu historii się pojawią i ja pewnie zrobię te sto procent, ale nie mam zamiaru się na siłę męczyć, żeby teraz wam tu w filmie pokazywać, że mam te sto procent. Po prostu dam komentarz, kiedy to było i ile ostatecznie spędziłem godzin w tej grze, żeby to zdobyć. Więc jeżeli ktoś jest w jakiejś przyszłości, to oj, uderzyłem w mikrofon, to pewnie już ten komentarz gdzieś tam jest. Na razie nie mam naprawdę sił, żeby to odpalać. Jak widzicie, ostatni raz grałem w czerwcu. Tak, najpóźniej dwudziestego drugiego czerwca, ale też odpaliłem na jakieś piętnaście minut, bo mówię, dobra, nie mam sił. Znam te dialogi, znam te wszystkie wydarzenia i tak dalej, bo wiecie, ja nie dość, że grałem, to jeszcze dla was montowałem, więc ja naprawdę jestem jakby wymęczony tym wszystkim. Wejdziemy teraz do gry i wam pokażę tą resztę rzeczy. No i moja najbardziej wykokszona postać, nie? <laughs> To widzimy się za sekundę cięcia. Jeżeli chodzi, słuchajcie, moi drodzy, o mapę świata, to brakowało mi oczywiście ym, tych, jak to się mówi, tych aren walk zdobycia ich, ale jak to już wiecie ze Steama, udało się. Tutaj brakowało mi w tej części, gdzie jest jakby miejscowość rodzinna Sebastiana, brakowało mi dwóch skrzyń skarbów. Ja mówiłem wtedy w filmie, że wyszła jakaś aktualizacja, coś tam, coś tam. I ona rzeczywiście to naprawiła. Ja poleciałem w te miejsca i te skrzynie po prostu były jakby zamknięte. Musiałem je otworzyć. Sobie tam wleciałem, otworzyłem je i tyle. Po prostu to wystarczyło polecieć tam jeszcze raz i otworzyć. Więc jeżeli mieliście taką sytuację, to wystarczy tam polecieć po prostu i otworzyć. U mnie tak było. Nie wiem jak u innych. Ja się cieszę, że to się udało i nie muszę w jakiś tam sposób się tym yy, przejmować, bo wszystko jest jakby ogarnięte, nie? Wszystko jest zdobyte. Jeszcze cały czas zerkam yy, na ten licznik, czy wszystko jest rzeczywiście, bo może coś pominąłem i tego nie widzę, ale nie, jest wszystko. Jeżeli chodzi o Hogsmeade, mapa Hogsmeade. Tutaj brakowało mi, czegoś mi brakowało. Pięciu stron przewodnika i ja je rzeczywiście zdobyłem. Słuchajcie, wystarczy, jeżeli macie taką blokadę, że naprawdę brakuje wam mało rzeczy, już nie macie sił tego przeglądać, to ja sobie pomogłem Wystarczy sobie w Google poszukać, bo dużo fanów gry wstawiało takie poradniki. Pierwszym z nim był w ogóle plik Excela ze zdjęciami, czyli tymi wszystkimi kafeleczkami tych stron przewodnika i w jakim miejscu można je znaleźć. Niektóre były troszeczkę dziwnie opisane, gdzie je znaleźć, jakoś tak, nie wiem, albo że miały wypaść z jakiejś skrzyni, ale gdzie ta skrzynia jest, to niestety nie dawali znać. Ale na szczęście moje były takie, że wystarczyło gdzieś podejść i od jakiegoś tyłu domu albo takich dziwnych miejsc i udało mi się to wszystko znaleźć. Więcej problemu miałem jakby w samym Hogwarcie. Yy, a co tu jest? Strony przewodnika były wszystkie. Ostatnio brakowało mi dziesięciu skrzyń, które mam. Yy, trzech demimozów, które zdobyłem i tu widzę jakaś yy, strona przewodnika mi się miga, ale to jest chyba błąd, bo ja mam jakby za edycję, za tę kolekcję zrobione wszystko. A zaraz wam pokażę. To chyba nawet gdzieś czytałem, że to jest błąd. O, tak, to jest błąd, bo słuchajcie, bo to są te strony Revelio. I tam się wyświetla sto czterdzieści dziewięć na sto pięćdziesiąt i to jest błąd gry z tego, co się dowiedziałem z różnych forów. A jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy, to zdobyłem wszystko. Naprawdę wszystko, więc jak widzicie, no Hogwart jest cały odznaczony, nie ma brakującej rzeczy na końcu, więc tam jest niestety jakiś błąd. Nie wiedzieć czemu, ale mam jakby zdobyte wszystko, bo nawet na Steamie odebrałem tą nagrodę, więc to mnie cieszy, bo jakby jest odznaczone. A jeżeli chodzi o szukanie sobie w Hogwarcie, to słuchajcie, taka ważna rzecz. Ja polecam wam znaleźć sobie, wpisać sobie strony Revelio na YouTubie i tam, słuchajcie, jest taki poradnik, w ogóle tych poradników już jest pewnie pięćdziesiąt, ponieważ w pokojach, w pokojach, w tych pomieszczeniach, gdzie macie hodowane zwierzęta, tam kryje się pełno różnych rzeczy z kolekcji. I ja na sam koniec gry, jak szukałem w ogóle jednego uchwytu do różdżki, to się okazało, że gdzieś za jakimś drzewem była skrzynia, w której to było. I tak ja to zdobyłem po prostu. No i tak to się w sumie plasuje, no pokazałem wam wszystko. Jeżeli chodzi o wyzwania, no to już ostatnio miałem sto procent wszystkiego. Kolekcje mam jakby zebrane praktycznie wszystkie. Zostało praktycznie, no wszystkie. Zostało mi do zrobienia tylko te dwie misje, czyli Gryffindor na cmentarzu i szkolenie Aurora. Te dwie rzeczy, więc no kiedyś to skończę, ale kiedy to nastanie, no tego nie wie nikt, więc jakoś się tym za bardzo nie przejmuję, bo nie mam za dużego ciśnienia. Jak się to stanie, to się stanie. Napiszę wam oczywiście komentarz. Piszcie oczywiście wy w komentarzach, na jakim jesteście etapie, bo mi się wydaje, że ja już tę grę Wykorzystałem <laughs> do cna, że nie mam co w niej robić poza tymi dwiema misjami i pewnie no sobie na jakiś czas ją odpuszczę, bo ile można grać w jednego R P G tyle czasu. Sporo czasu. A zobaczmy jeszcze na koniec może w Steamie, ile ja rzeczywiście mam tego czasu zagranego w grze. Słuchajcie, to jest yy, sto siedemnaście i pół godziny czasu gry, więc sporo czasu jakby mi to zajęło. Mam nadzieję, yy, że nie zanudziłem was i że będzie krócej niż ostatnio. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście motywująca łapa w górę i subskrypcja mile widziana. Przypominam, że gram, jeżeli ktoś pragnie jeszcze R P G-ów, to Horizon Zero Dawn, więc możecie jeszcze tam sobie pooglądać. I chyba zawsze będę miał jakąś serię z jakiegoś R P G-a. I nie wiem, czy to nie będzie kiedyś Wiedźmin trzy, bo go nigdy nie przeszedłem, więc może nagrywanie na YouTube'a byłoby dobrą okazją. Ale w to chciałbym zacząć grać, jak skończę Legacy. Więc nie wiem, czy ten kanał trochę się nie przetransformuje. Ale jak zawsze mówiłem, robię to dla przyjemności, a nie dla musu. Więc jeżeli chcecie sobie patrzeć, jak sobie gram w różne rzeczy, to oczywiście zachęcam do subskrypcji i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć!